Chcieliście Liska, prosiliście Liska, no to macie Liska. Cześć, witajcie po raz drugi dzisiaj. Otrzymuję masę zapytań o tego Liska, żeby go przeanalizować. I obiecuję, że analizuję go ostatni raz w tym przynajmniej miesiącu. Chyba że się coś drastycznie zmieni. No więc tak, po raz ostatni. Lisk. Tak jak mówiłem tutaj, że chciałbym tutaj widzieć odreagowanie. Niestety, jeszcze, znaczy stety, <laughs> no niestety, stety. Pociągnęliśmy jeszcze z ceną do góry. Co za tym idzie, scenariusz się troszkę zmienił, tak? Tą analizę, którą wcześniej wrzucałem, z chwilą, gdy cena poszła wyżej, jest oczywiście nieaktualna. Więc tak, na chwilę obecną, patrząc na dniówkę, no to możemy sobie już tutaj wyznaczyć, że mamy tutaj strefę oporu, tak? Czyli 7,33, 7,50. To już jest nasza strefa oporu na przyszłość. I teraz tak, przełączmy się na mniejszą oś. Czterogodzinówka. Patrząc po świecach, teraz takim naszym oporem będzie ta strefa. To samo się tyczy do złotówki, do PLN, bo bardzo podobnie wykres wygląda. Więc tutaj, jeżeli teraz będziemy spadać, to jest pierwsze miejsce, gdzie możemy się odbić. Jeżeli tutaj się nie odbijemy, no to kolejna strefa jest ta, którą teraz wyznaczyłem. Może ja Wam tutaj jeszcze to sobie ceny Wam tutaj dokleję, czyli 6, 6,50, 6,30, no i 5,20, 4,70. Tak, może tutaj cena spaść. I teraz tak, na najbliższe godziny, czy też dni, obserwowałbym teraz, czy ten spadek, który prawdopodobnie jest ciągnięty z osi 4-godzinowej, no bo trójka już prawie na dnie, dwójka na dnie, godzinówka na dnie. Więc ten ruch, który jest ciągnięty teraz z osi 4-godzinnej, obserwowałbym, czy się tutaj zatrzyma w tych przedziałach 6,50, 6,30 dolara. Jeżeli się tutaj nie zatrzyma, no może troszkę jeszcze ewentualnie tam świecą niżej wyjechać, ale jeżeli tutaj nie zacznie odbijać, no to liczyłbym tutaj z tymi strefami się 5,20, 4,70, ewentualnie jeszcze mogłaby się tutaj cena odbić. Sprawdźmy sobie jeszcze Fibonacci.
Fibonacci. I już sobie to rozciągniemy. Więc tak, no tutaj jest Fibonacci, tutaj mogłaby się ta cena oprzeć. Natomiast tak jak mówię, tutaj jest 0,5 Fibonacci, czyli następny taki opór. No i tutaj jest 61 Fibonacci, gdzie ta strefa również fajnie tutaj pokryła się nam z tą skalą. Więc są trzy strefy właściwie dla Liska. Pierwsza strefa, myślę, że najsilniejsza, to jest tutaj. Jeżeli tutaj się nie odbijemy, no to jest zły znak, tak? Czyli kupujący no nie są takim bardzo dobrym, optymistycznie nastawieni do tego Liska na chwilę obecną, oczywiście krótkoterminowo. No i tutaj, jeżeli tu puszczą, czyli sprzedających będzie więcej, to spadamy sobie tutaj. I tutaj jest tak samo wsparcie, nie jest ono takie bardzo może silne, aczkolwiek być może. Być może tutaj właśnie ta cena by się ostatecznie zatrzymała. Natomiast takim ostatnim etapem, czyli taką powiedzmy kapitulacją na Lisku, no to jest ten dołek 5,20, 4,70, ale przyznam szczerze, że no nie byłoby tutaj za ciekawie, gdyby Lisk spadł. On oczywiście by tutaj odbił się od tego, ale dla całej analizy, dla całego trendu wzrostowego, no niezbyt, ponieważ później by bardzo długo się zbierał do ponownych wzrostów. Także tutaj, jeżeli by tutaj spadł, no to liczmy się z tym, że przez długi czas potem może odrabiać te straty. Natomiast tak jak mówię, 6,50, 6,30, jeżeli nie zakręcimy, no to tutaj jeszcze Wam wyznaczę 5,70 i tak bym to widział dla Liska. Natomiast jeżeli tu zakręcimy, no to dalej oczywiście wzrosty, no bo zobaczcie, trend wzrostowy zostaje jak najbardziej zachowany, tak? I tutaj by było super, to wyglądałoby. Więc taka prognoza dla Liska. Możecie sobie wyznaczyć po wierzchołkach, po dołkach te wsparcia cenowe i tak to należy sobie analizować i tak to ja analizuję i na chwilę obecną już więcej Liska nie analizuję. Dzięki za uwagę i cześć.